Ostatnia przygoda cudaczka-wyśmiewaczka. Czyta Marta Konuj. Z plaży skręcił cudaczek na ścieżkę. Ze ścieżki wyszedł na szosę. Motocyk pędzi po szosie. Cudaczek odbił się jak balon od ziemi tak zręcznie, że spadł prosto na siodełko za plecami motocyklisty. Złapał się poły skórzanej kurtki i zamknął oczy. Tra. pędzi motocykl szosą, po jednej stronie pagórki piaszczyste, po drugiej woda w jeziorze pluska i mieni się srebrno i niebiesko. A co to obchodzi cudaczka wyśmiewaczka, licho niepoczciwe, co nie je, nie pije, tylko wyśmiewaniem żyje. Tra, pra, pra, tras skręcił motor w leśną drogę. Podskoczył na jednym kamieniu, na drugim, wyrzuciło cudaczka z siodełka. Majtnął przy tym trzy kozły w powietrzu i upadł na mech. Dobrze, choćże na mech, bo miękko. Wstał, obmacał boki całe. Obmacał główkę, jak cebulka cała. Nawet ten jedyny włosek się nie złamał. Poskrobał się cudaczek po głowie i ruszył przed siebie piechotą. Nagle stanął. Co to za śmieszny dołek w piasku? Wygląda jak lejek. A brzegiem dookoła idzie mrówka i coś dźwiga. Przecież tu nie widać wejścia do mrowiska. Oj, co to? Z nalejka wyskakuje trochę piasku, zupełnie jakby kto dmuchał spod ziemi. Jedno ziarenko piasku trafiło mrówkę w głowę. Ziarenko piasku malutkie, ale i głowa mrówki nie większa. Dla niej to tyle, co duży kamień. Upadła i potoczyła się na dno lejka. A wtedy... Wtedy, z nalejka wysunęły się dwa kleszczyki, złapały mrówkę i wciągnęły w piasek. Hi, hi, Zaśmiał się cudaczek. Tam w doku siedzi jakiś stwór i poluje na mrówki. Muszę go zobaczyć! Położył się na brzegu lejka i czekał. Nie mógł się doczekać żadnej mrówki. Znowu. Wziął jakąś gałązkę i zaczął nią rysować na brzegu dołka. A tu, pac, pac, poleciały z nalejka nowe ziarenka piasku. Szczelaj, bracie, szczelaj, śmiał się cudaczek. Ty sam w piachu nic nie widzisz i myślisz, że to mrówka łazi. Figę mu upolujesz, bo to ja cudaczek wyśmiewaczek. I dalej suwał leciutko igiełką po piasku. Pac, pac, bombarduje ukryty nieprzyjaciel. Wyskoczyły nawet dwa kleszczyki. Wyskoczyła jakaś mała główka. Ot, jak kłebek muchy. I schowała się zaraz. Cudaczek zaśmiał się, że tak zwodzi nieznanego stworka. Brzuszek mu napęczniał. Że nie mógł na nim leżeć. Więc odwrócił się na plecy i zasnął. Obudziły go jakieś cieniutkie głosy. Usiadł na mchu i ogromnie się dziwił. Przed nim stał długi, długi szereg mrówek. Pierwsza kiwnęła mu nisko nóżkami i powiedziała. O wspaniały, o mądry, o dobrotliwy nasz panie, dzięki Ci, dzięki Ci, wturowały mrówki chórem. Czego chcecie ode mnie? Przestraszył się cudaczek. Posłuchaj, dobry panie, żyłyśmy w ciągłym strachu. Potwór schowany w piasku, straszna larwa mrów kolwa. Urządził puławkę pod naszym miastem. Co dnia ginęły w niej nasze pracowite robotnice. O, zapłakał chór mrówek. Tyś go zwyciężył. Wspaniały, dobry panie. Pułapka jest pusta. Potwór wyprowadził się. Dziękujemy Ci. Mów, czego żądasz, a wszystko damy. Dajcie mi spokój wrzasnął cudaczek i zerwał się na równe nogi. Był przerażony. Nikt nigdy nie nazwał go dobrym. Nigdy mu za nic nie podziękowano. On, cudaczek wyśmiewaczek, licho niepoczciwe, żył z tego, że z innych się wyśmiewał. Dajcie mi spokój, krzyknął jeszcze raz i zaczął uciekać przed siebie. A wtedy stało się coś dziwnego. W piersi cudaczka wyśmiewaczka coś zastukało. Puk, puk. To było przyjemne. Kto wie, czy nieprzyjemniejsze, niż pęcznienie brzuszka ze śmiechu, to coś nigdy nie stukało w piersi wyśmiewaczka. Usiadł na szysce i wsłuchał się. Puk, puk, pukało dalej. Aha, domyślił się wreszcie, to pewno serce. Wcale nie wiedziałem, że mam serce, i wcale mi się nie chce wyśmiewać. Co teraz będzie? Podparł cieniuszkimi rączkami główka, jak cebulka, i zadumał się. Siedział tak i dumał, aż posłyszał za sobą szuranie chodaków. Obejrzał się, lasem szła stara kobiecina i zbierała szyszki w szeroki fartuch. Od czasu do czasu stęknęła przy schylaniu. Widać ją to męczyło. Cudaczek sam nie wiedział dlaczego. Zeskoczył ze swojej szyszki i tak ją pchnął, że potoczyła się prawie pod chodaki staruszki. A za nią wnet druga i trzecia i czwarta kobiecina stanęła, stęknęła i schyliła się po szyszki. – Poczciwe szyszeczki – zagadała. – Ułożyły się we cztery, żeby stara babcia nie potrzebowała schylać się tyle razy. Cudaczek śmiał się w kółak, a to pikla spłatał. I znowu zapukało mu w piersi. Puk, puk. To naprawdę było przyjemne, naprawdę przyjemniejsze od pęcznienia brzuszka. Pobiegł za staruszką i znów pchnął jej kilka szyszek i znów kilka. Nie było to wcale takie łatwe popychać szyszki takie duże jak on sam. Wyśmiewaczek spocił się przy tej robocie i mokrą łysinę obcierał, ale bawił się doskonale, bo staruszka wciąż się dziwiła. Oj, co to za dzień taki, że mi szyszki same pod nogi lecą. Tymczasem na ścieżce leśnej znów zatupały kroki, lekkie i szybkie. Ukazała się dziewuszka w niebieskiej chusteczce w jasnych włosach, szła patrząc w ziemię i wydawała się bardzo zasmucona. Pozdrowiła grzecznie staruszkę. Widocznie się znały. A co to ci to, moje dziecko, żeś taka smutna? Spytała staruszka. Oj, bo mam zmartwienie. Niosłam dziś mleko letnikom, tędy szłam i zgubiłam pierścionek. Jaki znów pierścionek? Oj, babciu, taki śliczny, z czerwonym oczkiem. Gospodyni mi wczoraj przyniosła z odpustu. Powiedziała, masz sierotko, uraduj się i ty. Tak się cieszyłam. Tak się cieszyłam. I skinął. Dwie łzy potoczyły się po twarzyczki dziewczki. Nie płacz, dziecko. Może się znajdzie. Tędy mało kto chodzi. Masz młode oczy. Poszukaj uważnie. Rozeszły się. Staruszka podreptała ku wsi ze swoimi szyszkami, a dziewczynka poszła głębiej w las, uważnie patrząc na ziemię. Nie wiedziała, że przed nią pędzi wyśmiewaczek że bystrymi oczkami wszędzie spoziera, za każdą szyszkę, za każdy grzybek zagląda i naraz jest! Na brzegu ścieżki, na pół schowany w piasku, błyska czerwonym oczkiem. Skoczył wyśmiewaczek do pierścionka, ale nie zdążył. Coś dużego, biało-czarnego, sfrunęło z gałęzi i porwało pierścionek w łakomy dziób. Przed samego nosa cudaczkowi. Spojrzał rozgniewany w górę. No tak, sroka. Siadła na sośnie i trzyma pierścionek w dziobie. Sroki łapią wszystko, co błyszczy. Nie ma co się namyślać. Cudaczek co tchu pobiegł do sosny, wdrapał się jak wiewiórka i hop! Na grzbiet sroki. W samą porę skoczył, bo w tejże chwili załopotały skrzydła i Sroka pofrunęła. Czekaj ty, odgrażał się cudaczek, trzymając się jakiegoś piórka. Niesieś błyskotkę do schowka, ja cię już znam. Ale nie jestem cudaczkiem, wyśmiewaczkiem, jeśli ci zaraz tego nie odbiorę. Sroka pofrunęła na czwartą czy piątą sosnę. Usiadła przy niewielkiej dziupli. Pokręciła łebkiem, jakby się przyglądała pierścionkowi. Potem wrzuciła go do dziupli i odleciała. Oho! A cudaczek już leży brzuszkiem na brzegu dziupli. Już zagląda do sroczych skarbów. Czego tam nie było? Złamana łyżeczka, szkiełko, błyszczące ucho od fizyczanki. Mały pieniążek, haczyk od okna i na wierzchu pierścionek z czerwonym oczkiem. Cudaczek go wyciągnął, włożył go sobie na szyję, żeby go nie zgubić, i z wysokości zaczął wypatrywać dziewczynki. Siedziała nieopodal na piękku i płakała żewnie. Ostrożnie sunął się Cudaczek z sosny. Cichutko podkradł się do dziewczynki i rzucił jej pierścionek na sukienkę. – O! – krzyknęła dziewczynka. wyciła pierścionek i zaczęła się śmiać i skakać, choć ostatnie łzy wisiały jeszcze na rzęsach. Była tak uradowana, że nie dziwiła się nawet, jakim sposobem zguba spadła jej nagle na kolana. Po chwili, w podskokach, popędziła do wsi. Cudaczek stanął na ścieżce i patrzył za nią uśmiechnięty od ucha do ucha. Puk-puk, puk-puk, stukało mu w piersi serduszko i naraz powiedział: Już wiem, co zrobię. Śmiać się muszę, bo ja przecież nie jem, nie piję, tylko śmiechem żyję. Nie chcę już się wyśmiewać z dzieci. Będę je rozśmieszał, kiedy są smutne. Będę cudaczkiem-śmiejaczkiem. I taka to była ostatnia przygoda cudaczka-wyśmiewaczka, którego ja znałam. Jeśli chodzi po śmiecie, jaki wyśmiewaczek, to w każdym razie nie ten. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i mam nadzieję, że cała bajeczka Wam się podobała. Skonstruuję też oczywiście ją całą razem, żeby nie była tylko w częściach. Proszę wszystkich o subskrypcję, o lajkowania, o to, żebyście czekali na następne książki. Do usłyszenia, pa pa.